Hi, hello, it's been a while.
Więc mamy wybrany już rysunek, który będziemy przerywać na pół. Przerywamy na pół.
Happy we're smiling critters make that
Którą część by tu wybrać?
Days, Bobby Bear, Crafty Corn.
Hmm.
Hooray! Hoppy Hopscotch.
No to mi tą przerobimy. Niech już będzie. Ale zaczniemy może od
I L E, every day, you and me.
coś tam, coś tam jest. No dobra, lecimy.
Playcare. There are so many games.
Timelapsik.
Everyone is talented in their own way. Let us show ya. Crafty Corn does art.
Gorzej wyjść w sumie.
And Bubba's good with school.
Dobra, nawet to nie ma co od tego robić, bo
Hoppy loves to run.
chciałem być pro, a wiesz jak zwykle. Dobranoc.